Dobry wieczór. Straszna pogoda, ale właśnie cudowna, żeby położyć się pod kocem z książką. Ktoś mi powiedział, że właściwie piszę książki, a bardzo mało o nich mówię. Ja myślę, że to jest coś ogromnie ważnego, do czego cała ta kultura internetowa w końcu wróci. Na pewno. Zacznę trochę tak od początku swojego. Ja pamiętam najpierw, jak mi mama czytała W pustyni i w puszczy. Jeszcze czytać nie umiałem. Pewnie miałem ze 4 lata, z 5. Potem już sam bardzo dużo czytałem, dlatego że miałem tam jakieś takie kłopoty z płucami. Mieszkałem z mamą w czasie okupacji w 41, 2, 3 roku. Mieszkałem w Świdrze i tata przywoził mi co tydzień z Warszawy kilkanaście książek, które kupował, to jest ciekawe, w magazynach, tajnych magazynach, prywatnych, <laughs> wtedy właściwie wszystkie były prywatne, wydawnictw Gebethnera i Wolfa, Arcta, Morczaka, potem były jeszcze i Iskry, było wydawnictwo Wańkowicza. No i Niemcy oczywiście tłumili, tłamsili, zakazywali Polakom, warszawiakom jakichś takich kulturalnych działalności. No i książek, księgarni też w zasadzie nie było chyba. W każdym razie ojciec kupował mi tak spod lady te książki, przywoził. Ja leżałem na leżaku, bo akurat taka była diagnoza lekarska, że mam leżeć na leżaku i tylko godzinę spacerować. No i czytałem masę, masę. Wszystkie wydawnictwa przedwojenne, młodzieżowe, Walery Przyborowski, Umiński, Mein Ried, o Indianach, Grail Olsza, Rasowa. Cudowne, cudowne. Ja do dzisiaj właśnie nieraz coś mi się odzywa z tamtych czasów, jakieś nazwisko, jakaś miejscowość. To jest niezapomniana i bezcenna, wydaje mi się, właśnie skutek lektur. Potem, po okupacji, kiedy już było wyzwolenie, ocalało trochę, właściwie dużo, przedwojennych bibliotek z całymi księgozbiorami bibliotecznymi. No i wtedy rzuciłem się, chodziłem do gimnazjum górskiego, ale lektury były oczywiście takie bardzo czcigodne i dlatego dorwałem się do całej tak zwanej brukowej literatury. No, Właściwie takiej nie mamy, albo mamy jej aż za dużo, no to zależy jak patrzeć. Ale to były kryminały Wallace'a, Marczyńskiego, polskie właśnie, sporo było polskich, Marczyński, Nasielski, no Kurzmalerowa to było już nie polskie, ale takie też szmirowate romanse w charakterze dzisiejszych harlekinów. No więc wyczytałem to wszystko. Zeweko, historyczne takie brukowce, romanse. I myślę, że chociaż ja nigdy w życiu nie myślałem, że sam będę pisał książki, ale myślę, że taka znajomość takich nizin literackich bardzo dobrze robi dla przyszłego pisarza, literata. W ogóle mówi się, że właściwie książki to powinien ktoś pisać dopiero, zacząć pisać po 40. Żeby jakieś trochę doświadczeń zdobył, no coś wiedział o świecie, o ludziach, o sobie. No ja <laughs> rzeczywiście tak się złożyło, że dokładnie zacząłem pisać mając, aresztowali mnie 39-letniego, tak, zacząłem pisać mając 40 lat w celi na 10. pawilonie tak zwanym, w więzieniu na Mokotowie. To był wtedy areszt śledczy, a wkrótce dowiedziałem się z prasy, że będzie tam muzeum, także będę mógł chodzić i zaglądać przez Judasza, a może i drzwi będę mógł otworzyć do cel, w których siedziałem, doskonale je pamiętam. Wtedy czytałem bardzo dużo, ale tak jako aresztant śledczy miałem prawo, żeby mi przysyłano książki z wolności. Ojciec mój przysyłał, paczki przynosił i miałem ich, o, może 150 w końcu tak się uskładało. I nawet taką przygodę miałem. Taki był Szelka, strażnik, który strasznie mnie nie lubił i miał rację, ja to kiedyś chyba już mówiłem, bo tak zachowywałem się jak panicz. Jak mi otwierał drzwi, to po prostu byłem nie, w ogóle jakby on mnie nie jakbym go nie widział w ogóle, tylko prawda, jakby mi, nie wiem, no portier służący mi otworzył drzwi. O, jak Putin idzie przez te złocone takie ornamentami zdobione drzwi tam na Kremlu i otwierają ci dwaj Tacy młodzi żołnierze, jacyś strażnicy, adiutanci, bo ja wiem kto to. A on po prostu niczego nie widzi, tylko tak kroczy przez ten korytarz. No więc ja w tym więzieniu mokotowskim tak samo właśnie tak kroczyłem długim korytarzem, tylko może trochę innym niż na Kremlu. I wchodziłem w te otwarte drzwi, w ogóle nie oglądając się na niego. On mnie nienawidził, stłukł mnie zresztą potem, złamał mi żebra. Ale przedtem, jak dostawałem książki od ojca, odbierałem je, to on tak każdą książkę tak ciskał. Ona tak leciała jak na skrzydłach tymi rozczapiżonymi okładkami i stronami. Także ja potem musiałem je podnosić, zbierać, no i brać do celi. A czytałem po prostu to, co z gazety dowiedziałem się, że nowego wyszło, więc miałem ogromną taką przyjemność, że świeżych, no nowości po prostu, nowości literackich. Czytałem bardzo dużo. Oczywiście miałem upiorną historię z tymi 150 książkami, dlatego że jak mnie wieźli z jednego więzienia, przenosili mnie do drugiego, na przykład z Mokotowa do Strzelc Opolskich, to całe te paczki, paki książek zawiązanych, a pociągami raz, nie, dwa razy nawet jechałem pociągiem, po prostu wśród normalnej publiczności. To ja, no takie chuchro w końcu, targałem te parędziesiąt kilogramów książek w dwóch pakach, a z kolei ci milicjanci zachowywali się tak jak ja wobec tego strażnika, jak paniska, a dźwigaj sobie przestępco, a zasłużyłeś na to, my ci na pewno nie pomożemy. Ludzie, wyobrażam sobie, patrzyli na tego człowieczka, czyli na mnie, dźwigającego chyba z litością, ale ja miałem wzrok spuszczony i nawet na nikogo nie patrzyłem, dlatego że się nażarłem z kolei, żeby jakoś znieść tą podróż, nażarłem się proszków przeciwnadciśnieniowych, byłem taki lekko przymulony. No, zresztą potem jak jeździłem na sprawę taką za dewizowe sprawy, za ten moje handle <laughs> tymi towarami sprowadzanymi z zachodu, to na sprawę na Białołękę jeździłem ze Strzelc Opolskich parę razy i za każdym razem targałem te książki, bo więzień musi cały swój majątek więzienny ze sobą zabierać, jak się przemieszcza z jednego więzienia do drugiego. No, ale potem w więzieniu na Kleczkowskiej we Wrocławiu, no to miałem po prostu literacki raj.
Bo już wtedy zajmował się mną Roman Bratny. Och, Boże, ja mu zawdzięczam nie tylko życie, ale i no, cały chyba mój intelekt, bo ja nie byłem taki za bardzo inteligentny. Nawet ktoś mi powiedział, słuchaj, ty powiedz teraz w swoich filmikach o książkach, bo ludzie mogą tak nie za bardzo ciebie szanować za ten twój rozum i tą inteligencję, skoro ty o różnych rzeczach mówisz, a o książkach nie. No <laughs> więc właśnie odrabiam tą zaległość. Było cudnie, cudnie, cudownie, słodko, przesłodko było w celi 77 na Kleczkowskiej we Wrocławiu. Dlatego, że miałem dostęp przez ministra sprawiedliwości zapewniony, ale dzięki oczywiście Romanowi Bratnemu, do chodzenia do biblioteki kiedy chcę i brania książek ile chcę. Brałem sobie po kilkanaście, a jak przejrzałem, czy coś mi się nie podobało, to za 2 dni dzwoniłem, znowu panisko, i prowadził mnie strażnik na górę do biblioteki, gdzie były ogromne zbiory książek, których nikt nie czytał, dlatego że więźniowie owszem dostawali w koszach takie książki, ale takie już zużyte, a tamte oni tak szanowali, że nikomu nie dawali do czytania. Zresztą muszę powiedzieć, że z więźniami wtedy na pewno łatwiej byłoby porozmawiać o literaturze, nawet o kulturze, niż dzisiaj z niejednymi, przepraszam, ale internetowcami. No, myślę, że wy, panowie, panie i panowie, też kiedyś nie będziecie chcieli już tylko tych krótkich SMS-ów, tych memów, tych krótkich wiadomości internetowych wysyłać i czytać, tylko zaczniecie, no może nawet literacko ktoś, na pewno ktoś się porwie na jakąś taką powieść z epoki sieci.